Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kolejny odcinek z serii szachowej, trzecia runda w Najdorfie. Po dwóch bardzo dobrych partiach i tak naprawdę niewykorzystanych sytuacjach przyszła kolejna, tym razem grę z graczem, który ma drugą kategorię, Tymoteusz Ładoń junior. No i co? On grał białymi, ja czarnymi. Poszło E4, E5, skoczek F3 i ja w tym momencie już rozważałem, czy pójść w obronę rosyjską, czy pójść po prostu do partii włoskiej potencjalnie. No ale twierdzę, ok, zagram sobie rosyjską, znam ją na tyle dobrze, że jest ok. W razie czego pójdzie wariant 4 skoczków i obrona 4 skoczków i będzie spoko. No i żeby było śmieszniej, przeciwnik nie chciał grać rosyjskiej, bał się chyba tej bardzo rosyjskiej i poszła obrona, najpierw partia 3 skoczków, a potem ja zagrałem ruch do obrony 4 skoczków. No i tutaj ja spodziewałem się najpopularniejszego ruchu, czyli oczywiście goniec B5, czyli do wariantu hiszpańskiego. Troszkę po cichu liczyłem też na wariant włoski, czyli goniec C4, no ale poszedł niestety mój nieulubiony, czyli wariant szkocki. I no tutaj już muszę powiedzieć, że to <laughs> czuję się winny, bo ja nie powinienem tego wariantu szkockiego dopuszczać, ponieważ nie czuję się w nim dobrze i już wiedziałem, że po tym gra będzie katorgą, tak? Tutaj dokładnie musiałem teraz myśleć nad ruchami, przypominać sobie, jak to było powinno być. Oczywiście tej wybiłem. No i w tej pozycji ja zawsze mam problem. Mam kilka kandydatów zawsze. Ja nigdy nie mogę zapamiętać, który jest właściwy. Pierwszy kandydat to H6. Drugi kandydat to oczywiście wskazywany przez komputer goniec B4, goniec C5 i pamiętałem, że istnieje jeszcze ruch pionek D6. No i teraz tak, generalnie idę zgodnie z jego przygotowaniem, więc a nie wydawało mi się, że któryś z tych wariantów jest zły. Zaraz możemy sprawdzić, co komputer mówi o wariancie H3. Prawie jeden przewagi. Co mówi o wariancie goniec C5, przewaga dla przeciwnika 0,7, ale tutaj wydaje mi się, potem następuje korzystna wymiana. Tak, ja kojarzę tą pozycję i tutaj chyba już jest sympatycznie dość dla mnie. No ale okej, powinienem to może to wymienić. Faktycznie tej nawet są partie Aroniana, Kariakina, Mamediarowa i Kramnika, więc tutaj faktycznie można było tak grać i to chyba byłoby w porządku.
I nawet bym się chyba z tego cieszył. No ale oczywiście Grzegorz musiał pocudować. Dla przykładu wariant goniec B4 pokazuje najrówniej przez komputer. Ja zagrałem wariant pionek D6. Kojarzyłem, że taki też jest grywalny i nie ma z nim jakiegoś większego problemu chyba. No dobra, ale zaczęło się już kombinowanie, liczenie. No i przeciwnik zagrał zgodnie z ideą komputera. Następnie ruszył właśnie z gońcem na B5. I ja tutaj widziałem, że jest atak na dwie figury, więc trzeba było to oczywiście wzmocnić. Poszła planowa roszada. A następnie ja stwierdziłem, że ja też w stronę roszady pójdę, więc zagrałem gońca na pole E7. No i tutaj wbrew pozorom o dziwo nie poszła proponowana wymiana. Nie poszło dublowanie pionów, co mnie bardzo mocno zdziwiło, tylko poszedł ruch H3. No i dobra, teraz myślę, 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 myślę. Chyba z 15 minut myślałem nad ruchem, nie mogłem się zdecydować, co zagrać. Oczywiście brałem możliwość, opcję wymiany, tak. Brałem pod uwagę jeszcze roszadę. No i brałem tak uwagę ruch skoczek E5. Okazuje się, że jeden ze słabszych możliwych ruchów, które tutaj dało się zagrać. Także plan całkiem dobrze spełniałem, grałem mega słabo. No i poszedł skoczek E5, jak widzicie, tutaj już komputer pokazuje przewagę 1,2 dla białych. No i po tym ruchu zostało wybicie gońca. Ja troszkę się cieszyłem, bo mój goniec słaby był, więc a jego tutaj dobrze pracował, więc wymiana była dla mnie fajna pod tym kątem. No i co? No i poszedł ruch, tego się spodziewałem, czyli ganianie tego skoczka, ruch F4. No i teraz tak, ja skacząc tutaj, tak miałem plan, że i tak przeskoczę tutaj. Co okazuje się, że zaraz komputer pokaże, że jest to ultra, ultra fatalne, ale chciałem skorzystać z tego kształtu troszkę, który się znajduje przy obronie sycylijskiej, tak? Takie dwa skoczki działające. Tak sobie wymyśliłem. No i tak zagrałem. Tutaj oczywiście teraz poszedł ruch skoczek F5, atakujący tutaj, czyli wymuszający również dla mnie roszadę. No i w tym momencie poszedł goniec E3. I teraz moje zdziwienie było po kilku ruchach, kiedy zorientowałem się, że przeoczyłem prostą taktykę, która umożliwia zdobycie pionka. Pokażę wam ją.
Tak? Nie wiem, jeszcze jakby przeciwnik oczywiście zagrał, mógłby po prostu próbować jakoś tam odejść, nie wiem, z szachem coś kombinować jeszcze. Może zepsuć mi pozycję, tak jak tutaj proponuje komputer. Pewnie by raczej zbił, a ja bym to odbił. I byśmy sobie troszkę poganiali się. Także generalnie mój przeciwnik byłby w tym momencie na dużym minusie. Ja bym był szczęśliwy, no ale niestety nie chciałem być szczęśliwy. Dopiero zorientowałem się, że tą taktykę przeoczyłem po kilku ruchach, jak już... Ponieważ generalnie stwierdziłem, że ten skoczek, skupiałem się, że ten skoczek broni, chciałem się go po prostu pozbyć, tak? Więc wymyśliłem sobie, a ten pionek jest przeciążony, to pozbędę się go grając taki oto ruch. No i jak widzicie, tutaj komputer już dość mocno pokazuje, jakie to było głupie. Poszedł pionek zabezpieczający A3, no to ja przy okazji liczyłem, że rozwinę sobie pionki, więc poszedł pionek C5. Tutaj cały czas miałem na uwadze, że będzie chciał kiedyś w końcu tego gońca zbić, chociaż był on słaby, więc w sumie nie wypadało go bić. No i poszedł hetman, po którym zorientowałem się tak naprawdę, że skiepściłem, ponieważ miałem tak taktykę, więc już grałem dość mocno zemotywowany. Podparłem pionka, żeby potencjalnie móc wieżę aktywować. Wieża została aktywowana, ja też wieżę aktywowałem, to nie miałem specjalnie innego pomysłu na grę. No i tutaj, jak widzicie, po drodze jest przepchnięcia tej struktury. On zagrał wieżą. Ja myślałem, że to będzie jakieś czarowanie, cudowanie, przy okazji blokowanie skoczka. Nic takiego się nie zdarzyło wtedy. Pytanie, czy faktycznie, jaka była idea ruchu wieża C8. Możemy zaraz sprawdzić, jaki jest plan po tym grany. Uproszczenie pozycji. No i dalej na plusie dla przeciwnika. No jeszcze zobaczmy kawałek dalej. Oczywiście przy poprawnych ruchach. No pozycja generalnie by mi się chyba bardziej tak podobała. Taka niż kluczowa. No ale ja zagrałem wieżę B2, bo myślałem, że tutaj przepchnę i tędy sobie wieżą przejdę. Taka była przynajmniej moja idea. I teraz tak. No i tutaj zaczął o dziwo marsz pionka G4. Tutaj troszkę się zdziwiłem, że otwiera sobie pozycję, no ale w sumie dziwić się, są tutaj dwa skoczki, które stoją, czekają, aż je złapać. No to ja stwierdziłem w tej pozycji, Że jest problem. Miałem wcześniej już rozważałem, czy uciec tym skoczkiem tutaj, czy skoczyć tutaj, jakoś przebijać się tędy. No teraz wiedziałem już, że muszę, że teraz ten piąty skoczek będzie pod atakiem i zwolni się pewna taktyka, na której się bardzo bałem, a mianowicie w tym momencie zanalizujemy sobie tę pozycję. Ten skoczek broni tutaj, goniec broni tutaj, tutaj wieża i hetman patrzą, ale jeżeli tego skoczek poszedłby tutaj, to dokładnie, nawet komputer już pokazuje, jest piękny, cudowny ruch, goniec C5. I to ewidentnie widziałem, tak? Tego się bałem. Stąd też oczywiście moja idea była taka, żeby do tej pozycji nie dojść, więc wydawało mi się, że mój ruch jest doskonale logiczny, ale jak widzicie, komputer mówi, że jest beznadziejny ten ruch. No i co? Następnie poszedł G5, czyli ganianie skoczka, ale tutaj już było fajnie, bo ten skoczek chronił hetmana, więc mogłem sobie odejść. Nie bałem się specjalnie tej pozycji, ale tylko go nie zagrałem. Stwierdziłem sobie, że to jest dobry ruch, żeby lepiej skoczka ustawić i w przyszłości gdzieś tam zaatakować. No to poszedł hetman. I tutaj liczyłem na atak podwójny, odejście jakiejś wieżą, coś się zmieni, coś się stanie, będzie gdzie wchodzić. Po odsłonięciu wieżą hetmana trzeba było tego skoczka obronić. Poszedł ruch z szachem. I teraz tak, tutaj był pewien problem natury takiej, bo jeżeli bym się ruszył po prostu tutaj, no to jak widzicie, no nie jest to pozycja za fajna, widełki. Także nie dało się, trzeba było pójść. Ja poszedłem tutaj, komputer proponuje tutaj podejść. Mi się tego nie podobał ze względu na gońca, który w pewnym momencie mógłby się wymienić i próbować mnie matować, tak? Stąd też wybrałem król F8. Następnie poszedł tutaj. Tego ruchu troszkę nie rozumiałem. Sądziłem, że pójdzie jakiś ruch podbijający, na przykład ten, tak? Tego ruchu bym się spodziewał. Ale jak widać nie można. Także wzmacniający ruch. Pewnie prekursor do tego ruchu. No i ja stwierdziłem, że trzeba tutaj troszkę wyczyścić, pozbyć się tego gońca, boję się tego gońca, czyścimy. No i teraz myślę, myślę, myślę sobie, myślę. I stwierdziłem na pierwszym momencie, ten skoczek jest fajny. To jest fajne. Tego dalej nie mam jak przebić. Rozważałem jeszcze wejście hetmanem tutaj. Ewentualnie nie. Chyba więcej nic nie rozważałem w tej pozycji. Zobaczmy na przykład inne ruchy. Konsekwencje tego ruchu.
Zdobycie teoretycznie pionka. Tak, jeszcze można rozwalić tutaj w tym momencie. Oczywiście tak. Ale dziwne, że to nie jest... A, bo tutaj hetman broni. Słusznie. Także taka potencjalna konsekwencja ruchu hetman. Tutaj z kolei hetman się ustawia. Przepchanie. No i teraz wiadomo, nie można już tego w tak oczywisty sposób zbijać, bo zaczyna się atak z gońcem. Czyli trzeba dlatego zablokować to pole. A oczywiście nie chciałem tego ruchu zagrać, ten ruch byłby dla mnie chyba lepszy <laughs> niż te głupoty, które grałem, ale znaczy mamy obecnie na termometrze 3-1, więc tylko straty, więc nie ma tragedii. Co jeszcze rozważałem? Rozważałem, w ogóle przeciwnik od razu pokonał od razu mi ten ruch ze względu na T i to trzeba byłoby zrobić. Nie widziałem tego i to mój błąd, mea culpa. Dobrze, co ja zagrałem? Ja zagrałem tego tym skoczkiem, po czym stwierdziłem, że to jednak był głupie, chociaż myślałem nad tym ruchem, bo nie zwróciłem uwagi na to, że po ruchu tym hetman tej broni i to nic mi nie daje. Czyli jak się już zorientowałem, że jest nie tak, skoczkiem wróciłem, czyli oddałem tempo, bo to czemu nie? I zaczyna się kolejny problem mojego życia. Patrzę, zorientowałem się, o, teraz tę wieżę zauważyłem. Fajnie. Tylko poszedł ruch blokujący gońca. Myślę sobie, no nie będę dawał tempa na tego gońca. Zbiję sobie wieżę, bo jest za darmo, a potem odbiję gońca i będzie spoko. No ale oczywiście Grzesiu przeoczył, że po tym jest mat. Także jedyną odpowiedzią tutaj sensowną w tej pozycji było branie. No i po ewentualnej tutaj wymianie dochodzimy do mata, czyli nie można brać. Już tutaj widziałem jakiś wariant, który mi to, a po tym tak, generalnie jeszcze bym przeżył. Nie wiem, czy by przeciwnik znalazł, co prawda stratny jedną lekką figurę, ale bym przeżył. No także, jak widzicie, partia skończyła się moja porażką. Wariant szkocki okazał się tutaj niekorzystny dla mnie. No i w sumie mam wielki żal do siebie za tą partię, także pewnie z bardzo pesymistycznym nastawieniem będę szedł, albo dużym wkurzeniem na kolejną rundę. Ale mam nadzieję, że film, który wam pokazałem, Troszkę pozwoli wam też spojrzeć inaczej na wasze partie i sprawić, że będziecie grać lepiej. Dzięki serdecznie za oglądanie w takim razie. Trzymajcie się mocno i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.